Witam. Jak widzicie, brakująca płyta została dosłana. No może nie jak widzicie, ale jak, ale jak zobaczycie. Oto nasz słynny kameleon. Sugeruję zaopatrzyć się w tą płytę, bo dużo lekcji będzie oparte o tą płytkę. Niestety G zero, który wykorzystałem wcześniej, jest dość mały i ma spore ograniczenia, więc wiele rzeczy trzeba robić na czymś większym, a kameleon ma tą zaletę, że ma na przykład pamięć flash po S P I, ma tory audio wejściowe i wyjściowe. Nie trzeba nic kombinować, tylko wpinamy wtyczkę do karty dźwiękowej czy słuchawek. Ma też wyjście na głośnik, przynajmniej tak wynika z dokumentacji. No generalnie jest to sporo gadżetów, które bez kombinowania można wykorzystać. Na razie jeszcze nie udało mi się porozumieć z firmą, ale mam nadzieję, że uda mi się wywalczyć jakiś rabat dla osób, które kupiły, kupią książkę. Będą na ten, mam nadzieję, że na zakup tej płyty będą otrzymywali rabat. Trzymajcie kciuki za owocne rozmowy. Do usłyszenia.